Uczucia. Zwróćcie uwagę na ilustrację. Choć łatwo jest przeoczyć je, gdy dobrze się ukryją, to wierz lub nie, na serca dnie uczucia we mnie żyją. Czasami wpadam w groźny ton lub włosy rwę z rozpaczy, a innym razem śmieję się. Jak więc to wytłumaczyć? Gdy spojrzysz z zewnątrz, zdaje się, że całkiem nic nie czuję, lecz wewnątrz mnie coś kłębi się, bulgocze i buzuje. Odwaga. Zwróć uwagę na tą postać w środku. Pojawia się przy każdym uczuciu, o którym będę czytać. Odwaga poucza, jak przed siebie iść i jak się nie zatrzymać. I za nic mieć ten straszny głos, co chciałby mnie powstrzymać. Choć nie jest łatwo wejść na szczyt, pokonać skalne mury, to wszystko jasne staje się, gdy spojrzę na to z góry. Smutek. Są chwile, kiedy w mętną toń nurt rzeki się przemienia. Ponurą chmurę niesie wiatr z od niebes ostrzeżenia. Mój cały świat spowija cień, gaszący jasne zorze, zmieniając słodycz ciepłych wód na słone od łez morze. Złość. Zobaczcie, jaki kolor ma złość. Skorupy twardej martwy chłód przytłacza mnie ciężarem, gdy trawi mnie wewnętrzny gniew płonący wściekłym żarem. Już wrze, już kipi, syczy, już podnosi się ciśnienie. Wybuchnie lawa niby grom, co wprawia ziemię w drżenie. Radość. Już słychać śpiew natury zew, rytm bębnów, słońca blasku, a nogi się do tańca rwą, choć grzęzną w ciepłym piasku. Mój śmiech się niesie pośród fal, gdy biegnę, by się schłodzić. W jasnych kolorach morskich wód bezpiecznie mogę brodzić.
Zazdrość. Gdy pragnę czegoś wiele dni, a ktoś wśród wiru zdarzeń odjedzie jakby nigdy nic, ze skarbem z moich marzeń. Zielony dym oblepia mnie. Nie mogę go powstrzymać, bo coś, co inny posiadł już, dla siebie chcę zatrzymać. Samotność. Po niebie senne suną mgły, gdy w pustej płynę bańce. I wtedy wiem, nie dla mnie są gwar tłumów, śmiech i tańce. Bo dziś nie spojrzy na mnie nikt i nikt mnie nie usłyszy. Sam jeden senną nucę pieśń pośrodku wielkiej ciszy. Na wielkiej scenie stoję sam, zapadam się w jej toń i czuję, że mój cały świat w wilgotnej ściskam dłoni. Serce łomocze z całych sił i z piersi chce wyskoczyć. Jedyne, co dostrzegam, to utkwione we mnie oczy. Ekscytacja. Gdy blask płomieni grzeje mnie wśród cichej, ciemnej nocy, wiem, że coś dziś wydarzy się, więc wypatruję oczy. Wybucha wtedy feria barw, lśni na wieczornym niebie, a jasny blask uniesień tych już czuję w głębi siebie. Strach. Wyrasta wokół mroczny las, osacza z każdej strony, a martwy bezdruch ostrzem tną złowieszcze skrzeki wrony. Na ucho coś mi szepcze strach, lecz nigdy nie odpowie, gdzie wyrósł ten złowrogi las, czy tylko w mojej głowie? Spokój. W maleńkiej łódce lekki wiatr na wodzie mnie kołysze. Wpatruję się w bezkresną dal, wsłuchuję w czystą ciszę. Zostaje za mną milion spraw i świat, co grzęźnie w biegu, bo każdy sen wody plusk przybliża mnie do brzegu.
Choć każdy z nas jest taki sam, to czuje się inaczej. Ktoś gdzieś samotnie roni łzy, gdy ty radośnie skaczesz. Zrozumiesz jego drogę, kiedy wejdziesz w jego buty. Choć ścieżka uczuć kręta jest, nie warto iść na skróty. Choć może jeszcze nie umiesz tego nazwać, nie wszystko umiesz zaobserwować, to wszystko to, co jest na kartach tych stron tej książki, dzieje się także w tobie, w różnych momentach i warto, abyś umiał, umiała rozpoznawać swoje uczucia. A warto jest taką wiedzę zdobyć także dlatego, zobaczcie, mówiłam Wam o książce Janusza Korczaka Prawidłach życia. Jest tu taki rozdział, troszkę może dla starszych dzieci, ale jest tak naprawdę o tym, co jest tutaj w tej książce. Oprócz jednej ostatniej ważnej myśli. I ja także niby ciągle ten sam, a przecież rosnę coraz starszy. Patrzę na zegar, strzałka się posuwa, minuta przeszła. Niby ciągle ten sam, a raz wesoły, raz smutny. I coraz coś innego widzę i o czym innym myślę. I nawet nie wiem, co będzie, czy będę się bawił, czy mnie kolega rozgniewa i będę się bił. Czasem myślę, że tak zrobię, a wyjdzie właśnie inaczej. Raz mi się tak wydaje, a raz tak. I naprawdę wygląda, że sam siebie nie znam. Teraz opuszczę kilka linijek. Więc nawet dorosłym trudno siebie dobrze poznać. Nawet mędrcom. Za czasów Korczaka taka wiedza była prawie niedostępna. Nikt się nie przejmował za bardzo uczuciami. Ale wy możecie teraz, w naszych czasach, zdobyć taką wiedzę i poznać siebie jak najlepiej. A potem używać tej wiedzy w różnych sprawach, w różnej, w codzienności swojej. I myślę, że będzie Wam wtedy lepiej, a też osobom, z którymi będziecie mieli kontakt.